Hey!
Babciu, jesteś taka zabawna! W pierwszej rundzie chcę, żebyście mi zrobili słodki żel o smaku Coca-Coli. To proste robi się. Żel? Cola? Nigdy wcześniej tego nie widziałam. A ja mam już pomysł, od czego zacząć. Na początek oczywiście muszę wziąć kolę. Otwieramy. No to zaczynam. Prawie idealnie, z wyjątkiem kilku kropel. Jill, lepiej wytrzyj się. Gdzie twoja kultura? Wytrzyj się! Dziękuję, babciu. Najpierw muszę troszkę opróżnić butelkę z kolą, co nie będzie problemem. A teraz czas na beknięcie. Ojej, a ja tu coś o kulturze mówiłam. Dobra. Do coli warto dodać trochę cukierków. Będzie smakować lepiej i będzie ładniejsza. Następnie do tej samej butelki wleję trochę syropu kukurydzianego. To jest to, co wkrótce zamieni moją kolę w żel. Pozostaje tylko dobrze wstrząsnąć. Ups, oj, chyba syrop kukurydziany był zbyt lepki. Kontynuuję. O nie, przykleiłam się. Będę musiała użyć siły, żeby to oderwać. Jak inaczej Wiki spróbuje mojego arcydzieła? Nic mi nie jest, wszystko okej. Udało się. Mój żel jest prawie gotowy. Muszę go tylko troszkę schłodzić, żeby był jeszcze bardziej galaretowaty i dobrze smakował. Super! To zbyt skomplikowane. Najlepszym żelem będzie zwykły miód, który można po prostu umieścić w lodzie. Czyż to nie jest genialny pomysł? To jakaś amatorka. Pokażę wam, jak zrobić prawdziwy żel. Najpierw trzeba wlać kolę na patelnię. Następnie wrzucę do niej żelki o smaku coli. Rozpuszczą się i sprawią, że moje przyszłe arcydzieło będzie jeszcze smaczniejsze. Ostatni składnik jest tajemnicą. Dzięki niemu żel nabierze wspaniałego blasku. A teraz gotujemy powstałą mieszaninę na patelni, dokładnie mieszając. Gdy żel będzie gotowy, można przelać go do butelki. Właśnie w ten sposób. Ostatnim krokiem jest schłodzenie. Nikt nie poradzi sobie z tym tak dobrze jak ciekły azot. Trzeba nim polać butelkę i odczekać kilka sekund. Drogie dzieci, bądźcie ostrożne, nie zbliżajcie się do azotu bez opieki dorosłych. Gotowe. Wiki, czas wybrać dzisiejszego zwycięzcę. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Wszystko wygląda pysznie. Pierwsza niech będzie babcia. Za bardzo przypomina zwykły miód. Teraz czas na szefową kuchni. Wygląda pięknie, ale dlaczego ten żel tak błyszczy? Została tylko Jill.
Wow, to jest naprawdę dobre. Nie sądzę, aby ktokolwiek miał jeszcze jakieś pytania. Jill, wygrałaś! Yes, wiedziałam! Co to takiego? To jest wszystko, co potrzeba do zrobienia gofrów. No to zaczynajcie! Robi się. Gofry? Co? Gofry to moja specjalność i wiem lepiej niż ktokolwiek inny, jakie gofry lubi moja wnuczka. Najpierw trzeba zamieszać ciasto. Wszystko standardowo: mąka, jajka, masło i oczywiście cukier i mleko. Mleko, nawiasem mówiąc, jest pyszne. Ciasto jest prawie gotowe. Co powiesz, szefowo kuchni? Szału nie ma. Moja maszyna jest szybsza. Jak to? Muszę przyspieszyć. Muszę zrobić najlepsze gofry. Jill, wybacz, ale z dwoma trzepaczkami będzie szybciej. Wątpię. Ja mam już wszystko gotowe. Pozostało tylko podzielić ciasto na mniejsze części i zafarbować każdy na inny kolor. Właśnie w ten sposób. Teraz można zrobić gofry. Kolorowego ciasta wyjdą mi niesamowite. Zobaczcie, jakie są piękne. A mnie wyszły też naprawdę smaczne. Sama już wszystkiego spróbowałam. Pyszności! I nadal myślicie, że możecie konkurować z wielką szefową kuchni Eni? Nie sądzę. Mój tęczowy gofr jest gotowy. Teraz muszę go pięknie podać. Dlaczego nie zrobić tego na czarnym talerzu? A bita śmietana będzie robić za chmury. Nie zaszkodzi też troszkę kolorowej posypki. Tak dla upiększenia.
Okay.
Super. Dodam jeszcze troszkę. A ja wiem, że moja wnuczka najbardziej uwielbia gofry swojej babci. I są już gotowe. Trzeba je udekorować lodami i owocami. Nie ma nic lepszego w tak słoneczny letni dzień. I odrobina syropu klonowego też nie zaszkodzi. A co ty wyprawiasz? Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą. Zaraz będą i gofry. A może nie? Wygląda na to, że troszkę źle obliczyłam ilość ciasta, ale nie szkodzi, w moim plecaku na pewno znajdzie się coś przydatnego. O, Puszek! Nie wiedziałam, że wskoczyłeś do mojego plecaka. O, to jest to, czego szukałam. Makaron z zupki chińskiej, którego użyję do zrobienia nowych gofrów. Kładę je do gofrownicy i otwieram.
Nie jest to zbyt apetyczne. Zobaczymy, co powie Wiki. Ojej, co to za gofr z makaronem? Nigdy wcześniej takich nie widziałam. Mam nadzieję, że jego smak również mnie zaskoczy. Sprawdźmy to. Fu, ohyda! Nigdy w życiu nie jadłam nic gorszego. Ale babcia zrobiła gofry dokładnie takie, jakie lubię. Miło jest wiedzieć, jak bardzo niektórym na tobie zależy. Dziękuję, babciu. To jest niewiarygodnie pyszne. O tak. Wow, a szefowa kuchni Eni stworzyła prawdziwe dzieło sztuki, w dodatku bardzo smaczne, brawo! Ale chyba tym razem nikt nie dorówna gofrom babci. Uwielbiam je, odkąd byłam malutką dziewczynką. Gratuluję zwycięstwa, babciu. Hurra, wiedziałam, że je załatwię. Co tym razem? Tym razem chcę pączki. Mam nadzieję, że mnie nimi nakarmicie. Moje pączki będą szybkie. A moje smaczne. Oj, nieważne. Smaczne? Zgadzam się. Nutella jest taka smaczna. A, czy już zaczęliśmy? Przepraszam, rozproszył mnie mój krem czekoladowy. Ale nie szkodzi, jestem gotowa. Najpierw muszę wziąć paczkę ciastek Oreo i zmiażdżyć je na drobne okruchy. Tadam! Teraz te kawałeczki należy wymieszać z Nutellą. To moja ulubiona część gotowania, ponieważ potem można spróbować tego, co wyszło. Mniam. Wszystko, co muszę zrobić, to wlać powstałą masę czekoladową do tego urządzenia do robienia pączków. Tylko na to spójrzcie.
I've got it.
O, tu jest mieszanka do pączków. Dziękuję, szefowo. Zalewam masą foremki i czekam. Babciu, jesteś taka powolna. Moje mini pączki są gotowe. Zobaczcie, jakie ładne. Teraz trzeba je przeciąć na pół i nasączyć w środku syropem. Co właśnie zamierzam zrobić. Prawie gotowe. Teraz potrzebuję białego kremu do udekorowania pączków na wierzchu. Aby to zrobić, włożę go do rękawa cukierniczego i wycisnę na pączki przez otwór po drugiej stronie. To bardzo poręczne i naprawdę smaczne. Ostatnim krokiem jest posypka. Bez niej pączki nie są pączkami. Zobaczcie, jak szybko zrobiłam to arcydzieło. A wy możecie tylko zazdrościć. Dlaczego? Moje pączki też są prawie gotowe. Muszę je tylko posypać cukrem pudrem. Oj, Jill, przepraszam.
No, teraz wszystko gotowe. Te pączki są takie apetyczne, że mam ochotę ich spróbować. Chwileczkę, to dla Wiki. I dla jej siostry Jill. Co ty tu wyprawiasz? Nie wolno tak się obchodzić z urządzeniami kuchennymi. Zobaczcie, jakie piękne pączusie mi wyszły. A będą jeszcze lepiej smakować z nutellą. Wiki, czas wybrać, kto wygra tym razem. Szefowa kuchni Eni ma najładniejsze pączki. Chcę ich szybko spróbować. Nie dość, że są piękne, to jeszcze nierealnie pyszne. Jestem zachwycona. Następnie spróbujmy tego, co zrobiła babcia. Dobre, ale zbyt zwyczajne. Spodziewałam się czegoś więcej. Jill, mam nadzieję, że twoje pączki mnie zaskoczą. Czekoladowe bardzo mi smakują, ale szefowa kuchni Eni nadal ma najsmaczniejsze pączusie. Pogratulujmy jej zwycięstwa. Moje umiejętności po raz kolejny zostały docenione. Siema wszystkim! W końcu zaczynamy challenge. I od razu mam pecha. Mam tylko jedną paczkę gum, a ja dostałam o wiele więcej. A ja mam całą górę. Alex, naprawdę masz pecha. Ale jako pierwszy możesz zjeść swoją gumę. Przynajmniej coś dobrego. Uwielbiam hubę bubę. Zwłaszcza ten smak. Ej, co robisz?
Awesome! Come on!
Ty dostajesz gumę, a ja muszę wynosić śmieci? Daj spokój, nie złość się. Zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham.
Awesome!
A wiecie, że można się takim balonem pobawić? Ale żeby to zrobić, trzeba być prawdziwym mistrzem. Wow, to naprawdę super. Alex, świetnie sobie radzisz.
Hey!
Ale teraz moja kolej na żucie gumy. Po pierwsze, pozbędziemy się opakowań. Znam nawet sztuczkę, która naprawdę mi pomoże. Wow, ekstra! A teraz nadszedł czas, aby je zjeść. Uruchamiam odkurzacz. O wow! Teraz zobaczycie, jak wygląda naprawdę duży balon. Nie pozwolę jej nadmuchać balonu, który jest większy od mojego.
Oh no!
Co ty zrobiłeś? To straszne! Nie dość, że pękł mi balon, to jeszcze straciłam brwi. Jak mam teraz żyć? Przykleisz je z powrotem. Dobra, trochę spanikowałam. Okej. Mila, teraz twoja kolej. No wreszcie. Aby pozbyć się opakowań, przygotowałam specjalną maszynę. Ojej, bardzo skuteczny sposób. A teraz można je jeść jedną po drugiej.
Jesteście gotowi zobaczyć gigantycznego balona? No to patrzcie! Mila, przestań, jest za duży! Co teraz zrobimy? Jak sprowadzić ją na ziemię?
Bingo!
Mam pomysł. Musimy przebić balon za pomocą procy. Alex, strzelaj. Dlaczego ja? Bo inaczej Mila poleci w kosmos. Pospiesz się. Jezu, wszystko muszę robić sama. Wita, dobra robota, trafiłaś. Już myślałam, że będę musiała zaprzyjaźnić się z ptakami. Bardzo się cieszę, że was widzę.
Oh no!
Kurczę, mam tylko jednego granata. A ja mam chyba z 10. Czego można chcieć więcej? Oj, można. Spójrz na mój stos. Mój smakuje lepiej. Mila jest pierwsza.
Okay.
Hurra! Bardzo lubię granaty. Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają ziarna w środku. Nie są jednak zbyt wygodne do jedzenia. Ale dla takich malutkich przysmaków zawsze mam przy sobie pensetę. Pysznie, wygodnie i nie trzeba brudzić sobie rąk. Lepiej będzie, gdy położę ziarenka na talerzu i zjem je wszystkie naraz. Tak, w ten sposób będzie o wiele smaczniej. Dokładnie 100 ziaren to naprawdę super. To znaczy, że będzie smakowało 100 razy lepiej niż przedtem. Mimo że zjadłam tylko jeden owoc granatu, jestem bardzo zadowolona. Alex, twoja kolej.
Okay.
Najpierw trzeba dostać się do najsmaczniejszego z nich. Krojenie granatu jest zbyt proste, ale można go rozerwać. Aaaa! To straszne. Alex wygląda jak jakiś maniak. Jaki maniak? Po prostu chcę dobrze zjeść. Alex, oszalałeś. Nic podobnego, po prostu jem pysznego granata, to wszystko. Wita, właściwie to też mogłabyś już jeść, żeby nie tracić czasu. Rzeczywiście.
What?
Mila potrzebuje noża.
Come on! Awesome!
Samo jedzenie granatów jest nudne. Robienie z nich pysznego soku to dopiero będzie zabawa.
Bingo!
Zobaczcie, jaką mam wyciskarkę do soków. Wow, jaka duża maszyna. Duża sokowirówka plus mnóstwo granatów równa się mnóstwo pysznego soków z granatów.
Tylko spójrzcie. On po prostu błaga mnie, żebym go wypiła. I jak smakowało? Bardzo. Dita, masz teraz sok nawet na twarzy. To nie problem, można go łatwo rozwiązać. No i proszę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam więcej. Zobacz, ile ma Mila. Tak, tak, patrzcie, mam całą wieżę z puszek coli. Ale to ja będę piła jako pierwsza. Przynajmniej w pewnym sensie mam szczęście. Kola zawsze dobrze smakuje. Sprawia też, że żołądek daje głos.
Come on!
Wpadłem na świetny pomysł, jak wypić wszystkie puszki naraz.
Awesome!
Najpierw je otworzę, a potem użyję słomki, którą właśnie zrobiłem. To świetny pomysł. Kola jest taka dobra. Tylko teraz chcę się wydostać na zewnątrz. To się nazywa potężny ryk. A co myślałyście? W końcu jestem facetem. A ja wolę Pepsi. I nawet dostałam jedną puszkę, jak fajnie. Czemu to zrobiłaś? To runie! I co z tego? Niech sobie runie. Przynajmniej teraz nie muszę już sięgać na szczyt. Założymy się, że uda mi się wypić wszystkie puszki coli na raz? Wierzymy ci, tylko nie rzucaj w nas śmieciami. Ej, przestań! Właśnie, to puszki, uderzenie puszką w boli. Przepraszam, ale nie mogę się zatrzymać. Mila, co się z tobą stało? Czy widziałaś swój brzuch? Tak, to wszystko to gaz. A, ratujcie się kto może! To nadzwyczajna sytuacja! Mila Beka! Ojej! Mila, nigdy więcej coli. Nawet nie chcę. Już więcej w siebie nie zmieszczę. Mam bardzo głodna, ale dostałam tylko jedną pizzę. Szkoda.
Wow.
Współczuję ci. Jak fajnie, bo ja mam o wiele więcej. Ty? Nie widziałaś jeszcze mojej wieży. Spójrz, pizzy jest tak dużo, że sięgasz do nieba.
Ulala.
Ale zaczyna ten, kto ma najmniej. No to czyli Diana. Przestańcie się śmiać. To wcale nie jest zabawne. I tak wiem, że jem pierwsza. I jestem tym podekscytowana, nawet jeśli mam tylko jedną pizzę. To na pewno jest pyszna i ciepła.
Tylko spójrzcie, jak ser się ciągnie. Rewelacja. Palce lizać. Ej, ostrożniej! Uważaj, gdzie wyrzucasz resztki. Co za różnica, najważniejsze, że mi smakuje. Stop, przestań! Wystarczy, mam cię dość. Chcesz rzucać we mnie skórkami? No to masz. Jesteście takie zabawne. To dla mnie niezła rozrywka. Najwyższy czas, żebym i ja zjadła pizzę. Diana, miałaś rację, jest pyszna. Mam pomysł, wiem, jak ją jeść bez brudzenia sobie rąk. Można ją po prostu zwinąć jak kebaba. To jest bardzo poręczne. Jak apetycznie jesz. A teraz pokażę wam, jak naprawdę szybko zjeść pizzę. Jak? Nieźle, co? Wow, nie miałam pojęcia, że tyle pizzy może zmieścić się w buzi jednej osoby. Oczywiście, że może. Można nawet zjeść kilka pizz pod rząd. Ojej, chyba coś poszło nie tak. Co robić? Daj spokój, nie martw się. Przynajmniej teraz cała twoja pizza jest nasza i możemy ją zjeść. Gdzie są moje pizze? Jak wam nie wstyd? Po prostu bezczelnie je ukradłyście, złodziejki. Nie krzycz na nas, byłyśmy po prostu bardzo głodne. W końcu nadszedł czas, aby zabrać się za moją pizzę. Tak długo na to czekałam. Ojej, to prawdziwy upadek wieży! Dokładnie. Ale nie byle jakiej wieży, tylko bardzo, bardzo smacznej. O, została jeszcze kiełbaska. Tylko jeden tik-tak? Nie najem się taką drażetką. A ja mam całe pudełko. Zobacz lepiej, co ma Diana. Tak, zobacz, co mam. To nie jest takie zwykłe pudełko, a gigantyczna paczka tik-taków. To jest takie fajne, ale Lili je pierwsza. Wiem, mój tik-tak ma smak Coca-Coli, a ja uwielbiam Coca-Colę. Dobre, ale bardzo mało. Mary, teraz twoja kolej. No w końcu, zawsze jestem gotowa na coś pysznego. Co jest? Dlaczego drażetki się nie wysypują? Szybko, wskakujcie mi do buzi. Mary zgubiła wszystkie swoje cukierki.
Oh no!
Nieprawda. Nawet jeśli są na stole, mogę nadal je jeść. Albo raczej wessać przez słomkę.
Yeah!
Bardzo mi się podoba. Diana, tylko ty zostałaś.
Come on!
Nareszcie! W końcu nadeszła moja kolej na zjedzenie tych wszystkich tiktaków.
Wow.
Spójrzcie, jak ich dużo.
No.
To jest takie dobre. Może i z nami się podzielisz? Masz tego tak dużo. Podzielić się? Czym mam się dzielić? To jest takie pyszne, że zjem wszystko sama. Kurczę, wiem, mam pomysł, jak podkraść Dianie co najmniej jedno pudełko. Jeśli wyciągnę rękę z tej strony, na pewno nie zauważy. Mary, podstaw swoją rękę, zaraz będziemy miały tiktaki. Ej, skąd macie tiktaki? Są moje! Koniec z wami, macie przechlapane. Przygotujcie się na ostrzał z cukierkowej broni. A macie! Przestań! Stop! Błagamy, przestań! To dla was nauczka, że nie wolno kraść cukierków. Właśnie, przecież ona strzela do nas cukierkami. I to bardzo smacznymi cukierkami. Można je łapać ustami i jeść. To genialny pomysł! A macie! Ojej, chyba skończyła mi się amunicja. I nie mam nic do jedzenia. Przynajmniej my się najadłyśmy. Dzięki! Ojej, po co mi tyle czosnku? Zgadzam się, ja też nie wiem po co. Macie pecha, dziewczyny, ja mam tylko jedną główkę czosnku. Ale to ty pierwsza go jesz. No i co z tego? Myślę, że szybko się go pozbędę. Po prostu go obiorę, bo lepiej go przecież jeść bez skórki. Wow, fajny sposób na obieranie. A co myślałyście? Teraz muszę go tylko zjeść w jakimś fajnym stylu. O nie, nie chcę jeść tego paskudztwa. Powinieneś zobaczyć swoją pomarszczoną twarz. Wiesz, co może ci pomóc? Praska do czosnku. Dzięki niej jedzenie będzie mniej bolesne. No dalej, Lili, otwórz usta. Pomogę ci, wycisnę czosnek prosto do buzi. Nie, dziękuję, poradzę sobie. No, otwórz usta, jeśli nie potrafisz sama ich otworzyć, to ci pomogę. I jak? Dobre? Smakował ci czosnek? Nie, to okropne, to najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu jadłam. Oj, przepraszam. Co za smród, teraz musimy to wąchać. Lili, weź szybko jakąś gumę do żucia, twój oddech jest nie do zniesienia. Dzięki! Przydałoby mi się trochę gumy, rzeczywiście. Pomogła. Teraz czuję się tak, jakbym nigdy nie jadła czosnku. Masz szczęście, że już go zjadłaś, a ja to dopiero zrobię. Ale po co go jeść? Jest taki ładny. Byłoby o wiele fajniej, gdybym założyła go na szyję i nosiła jak biżuterię.
Nie ma mowy. Zasady mówią, że trzeba go zjeść. No więc smacznego. Miałam nadzieję, że pomysł z koralikami się sprawdzi. Jesteś bardzo złośliwa, Diana, ale i tak nie zamierzam gryźć czosnku w ten sposób. Mam lepszy pomysł. Aby szybko i dokładnie go obrać, należy wrzucić go do szklanki i dobrze potrząsnąć. Wówczas skórka pozostaje w środku, a ząbki czosnku z łatwością można wyjąć.
Wow. Ooh la la.
No tylko spójrzcie! No to mogę go spróbować.
Come on!
Fuj, tak, Lili, zgadzam się, czosnek jest okropny. Czuję się, jakbym zjadła wiadro śmieci. I tak właśnie teraz pachnie w tym pokoju. Ale to nie szkodzi, znam szybki sposób na pozbycie się tego nawet nieprzyjemnego zapachu. Przyda się tu jakiś odświeżacz powietrza. Nic wam nie pomoże, dopóki zapach nie zniknie z moich ust. Kurczę, co teraz zrobimy? Wiem, trzeba prysnąć odświeżaczem prosto do twojej buzi. Proszę. O, chyba się skończył. No i dobra, najważniejsze, że zapach zniknął. Rzeczywiście, ale smak tego odświeżacza też nie jest najlepszy. Diana, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dziewczyny, proszę, czy naprawdę muszę jeść całą tę górę? Musisz, wierzymy w ciebie. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Okej, na razie daję radę. W końcu jestem silną dziewczyną. Mogę zjeść kilka ząbków czosnku naraz. Ale to obrzydliwe. Ojej, ona go je nawet ze skórą. Wow. Jeszcze trochę. Muszę z tym skończyć. Ostrożnie, nie wyrzucaj resztek. To leci prosto na nas. Nie obchodzi mnie to. W tej chwili obchodzi mnie tylko to, że cuchnie mi z buzi jak ze śmietnika. Tak, pachnie okropnie. Ale wiem, co może nam pomóc. Jeśli odetniemy źródło tego smrodu, będziemy mogły pozbyć się go z pomieszczenia. A, nie mogę oddychać! Pomocy, ratunku! Mam nadzieję, że ona żyje.
Hey!
Oczywiście, że żyje, po prostu zemdlała od tego smrodu. Nic mi nie jest, żyję, nic mi nie jest. Przepraszam, Diana, no ale dzięki temu nie śmierdzi.